W ogóle mnie nie obchodzi to, ile masz pieniędzy na koncie, bo to kompletnie nie ma znaczenia. Jeżeli masz sto pięćdziesiąt tysięcy, to znaczy, że możesz sobie komfortowo żyć, wynająć mieszkanie, pójść do kina i fajnie, ale to nie jest kwota, z którą można zarabiać na nieruchomościach i robić jakiś wielki biznes. Do zarabiania pieniędzy na nieruchomościach potrzebny i tak jest inwestor. Wyobraźmy sobie grę w Eurobiznes czy tam w Monopoly. Masz jeden domek, drugi domek, trzeci domek, czwarty domek zielony, potem masz czerwony hotel. My, działając z inwestorem, nie musimy mieć jeden, drugi, trzeci, czwarty domek. Możemy od razu postawić trzy czerwone hotele. Najważniejszą rzeczą, którą my musimy wiedzieć, żeby zarabiać na rynku, i ty jesteś tego najlepszym przykładem w Polsce, wydaje mi się, który wie to najlepiej, to są ceny nieruchomości.
Dziękuję.
To jest jedyna rzecz, której ludzie nie wiedzą i dlatego się boją, bo całą resztę można ustalić.
Mamy ryzyko. No to jest nieodłączny element inwestowania.
Ale to ryzyko można zminimalizować w bardzo prosty sposób.
Gościem dzisiejszego odcinka jest Paweł Albrecht, ekspert w zakresie wyszukiwania i finansowania okazji inwestycyjnych. Swój pierwszy milion na nieruchomościach zarobił w wieku dwudziestu sześciu lat. Buduje społeczność inwestorów, którzy wymieniają się pomysłami i kapitałem. Więcej o nim znajdziesz na kanale YouTube pod nazwą Paweł Albrecht.
Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Paweł Albrecht i przepytamy go z tego, co zrobić, gdzie pójść, jak w ogóle zastanawiacie się, czy nieruchomości to jest kierunek dla was. Cześć Paweł.
Cześć, witam wszystkich.
Bardzo dużo wywiadów i rozmów przeprowadzam jakby w takim zakresie, też często jestem o to pytany, jak zrobić badanie rynku, jakie wybrać mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Ale ja bym chciał, żebyśmy wrócili się do początku, tak jak my razem zaczynaliśmy, może nie, że razem wspólnie, ale mam na myśli to, że działać w nieruchomościach. I jestem na początku swojej drogi i biorę pod uwagę to, że chciałbym zacząć działać na rynku nieruchomości. Co powinienem zrobić, jaką książkę przeczytać, do kogo się skierować, żeby sprawdzić w ogóle, czy to jest temat, który mnie interesuje.
Ja ostatnio zacząłem mówić o tym, że przedsiębiorczość nie jest dla każdego. I mówię o tym dlatego, że od ponad siedmiu czy ośmiu lat no, prowadzę wydarzenia dla inwestorów, spotykam się z różnymi ludźmi i zauważyłem już dzisiaj jasno i klarownie, że nie każdy powinien zajmować się przedsiębiorczością. Co nie znaczy, że nikt nie powinien zarabiać dodatkowo więcej pieniędzy, ale nie każdy powinien prowadzić dużą firmę. To wiem dzisiaj już na pewno. I teraz osoby, które wiedzą, że chcą tą dużą firmę prowadzić, to po prostu to czują. Tak jak ty zaczynałeś gdzieś od handlu, tak? Handlowałeś z Chinami, to było, wiecie, no w tamtym czasie usłyszeć, że ktoś jeździ do Chin i ściąga jakiś towar, to było naprawdę coś więcej, a byłeś młodą osobą wtedy, jak zaczynałeś, to wiedziałeś, że chcesz to robić. I takie osoby wiedzą, że chcą robić i jak nas oglądają, to wiedzą, aha, no to jestem ja, no to mów dalej, tak? Osoby, które e, pracują na etacie, szukają też czegoś innego trochę w życiu i szukają więcej komfortu, bezpieczeństwa, stałej wypłaty, więcej czasu chcą poświęcać na rodzinie, chcą mieć spokój w głowie i to też jest jak najbardziej okej. Ale to Nieruchomościami, bo finalnie wszyscy w nieruchomościach mieszkamy. Czy nasze dzieci, czy nasi znajomi przemieszczają się pomiędzy miastami i mieszkają w wynajmowanych nieruchomościach, więc to jest coś, co będzie nam towarzyszyło prawdopodobnie do naszej śmierci, tak? I teraz, jeżeli wiemy, w jaki sposób kupuje się nieruchomości na wynajem, jak to działa, w jakich cenach, jak podpisywać umowy, to możemy zabezpieczyć się na przyszłość. I teraz, jak wiemy, że nieruchomości na wynajem są potrzebne, bo to myślę, nie trzeba tego tłumaczyć, że każdy chciałby mieć dwa, trzy, cztery mieszkania na wynajem w ciągu swojego życia, no to spoko. To pytanie, jak na te mieszkania zarobić. I teraz z jednej strony, jak chcemy zacząć działać w nieruchomościach i chcemy zająć się tym, żeby zarabiać kilkadziesiąt tysięcy złotych na jakiejś transakcji, to znaczy albo na kupiłem, wyremontowałem, sprzedałem mieszkanie, czyli na flipie, albo na pośrednictwie, czyli znalazłem twoje mieszkanie, w którym ty mieszkasz, bo się przeprowadzasz i pytam się, Maciek, mogę ci sprzedać to mieszkanie, wziąć za to prowizję, dobra, nie ma problemu, to to jest pośrednictwo, tak?
Mhm.
I zarabia się na tym kilkadziesiąt tysięcy złotych. I teraz jeżeli ktoś chce poświęcić się temu w pełni i być albo pośrednikiem, albo, albo flipować, no to, to droga jest prosta i możemy zaraz do niej przejść. Jeżeli ktoś chce po prostu zwiększyć swoje zarobki i robić to poza etatem, to najlepszym przykładem takiej osoby, która tak zrobiła, jest Patryk, z którym ty współpracujesz, którego ja poznałem też w tym samym okresie, którego poznałem ciebie, bo on studiował z moim bratem na tym samym kierunku.
I ze mną.
I z tobą, tak? E, no tak, no bo my się poznaliśmy przez mojego brata na, na studiach, na jakiejś imprezie w akademiku. E, że Patryk pracował od ósmej do szesnastej w korporacji, a potem oglądał mieszkania, zrobił jedno mieszkanie, drugie mieszkanie, trzecie mieszkanie. Patryk w ogóle był osobą, która zrobiła e, ileś tam, ileś czy naście flipów i dalej pracowała na etacie. Co dla nas wszystkich było też takim elementem, po co ty pracujesz, jak ty zarabiasz na jednym mieszkaniu tyle, co zarabiasz przez cały rok tam. No w końcu przestał tam pracować, tak? No i, i to jest przykład, że będąc na etacie można kupić jedno mieszkanie w roku, dwa mieszkania w roku, razem z inwestorem zhandlować i zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Więc gdzieś yy, no jest pole do popisu, żeby zwiększać te zarobki, czy jako pośrednik, czy jako flipper. Tak?
Ale to, co powiedziałeś, że ja, ja tak jak znam już kilku inwestorów, to bardzo często ta początkowa droga jest, że są to osoby, które pracują albo na etacie lub mają jakieś własne małe mikroprzedsiębiorstwa i zaczynają te nieruchomości robić dodatkowo. To taki początek jest chyba najczęstszy z tych wszystkich, o których ja słyszałem. No dobra, ale jak już podjęliśmy tą decyzję, że Motywacja już jest nieistotna, czy chcemy te mieszkanie na wynajem, czy chcemy się po prostu wzbogacić, czy chcemy te pieniądze potem przeznaczyć na lokatę Skarbu Państwa, jakkolwiek, to jak zrobić ten pierwszy krok? Co ja, będąc totalnym laikiem, powinienem zrobić, żeby kupić to pierwsze mieszkanie?
Mogę powiedzieć na własnym przykładzie, który zadziałał i mogę powiedzieć to na przykładzie osób, które znam. Zacznę od siebie. Ja byłem na studiach, byłem w akademiku, poznałem ciebie, poznałem Patryka. No i Patryk zaczął flipować razem z tatą, chyba robił remonty wtedy. Powiedziałem: Patryk, czy mogę przyjść zobaczyć twoje mieszkanie? Dawaj, wpadaj, tak? No, piliśmy razem wódkę w akademiku, więc to było normalne, że mnie zaprosił, że mogę przyjść obejrzeć. To była pierwsza osoba, którą w ogóle widziałem w życiu, która flipa zrobiła. Pojechałem z nim na to mieszkanie, zarobił na tym mieszkaniu czterdzieści dwa tysiące i pytałem go o wszystko. Dlaczego dali naklejkę na drzwi? Mieli takie drzwi w bloku, z, nie z płyty, tylko w takim bloku z cegły w Poznaniu i po prostu zamiast wymienić drzwi, no to kupili naklejkę, nakleili naklejkę od wewnątrz na drzwi w korytarzu, tak? Mówię, o dlaczego tak naklejka? No bo zamiast wymieniać drzwi za tyle, to jest tyle, tak? A skąd ta wyspa? A ile kosztował stolarz? A ile kosztowało to lustro? I zacząłem zadawać pytania. Potem byłem na drugim mieszkaniu, na trzecim mieszkaniu, na czwartym mieszkaniu. Potem znalazłem kolejnego kolegę, który też coś robił, Damiana Kleczewskiego, który kupował kamienicę w Poznaniu i mówię: Damian, czy mogę wpaść? Wpadaj, jasne, pooglądasz, pójdziemy, coś zjemy i ten. No, zobaczyłem jedno mieszkanie, zobaczyłem drugie mieszkanie i nagle stwierdziłem, że kurde, no to wcale nie jest jakieś mega trudne. Oczywiście jest bardzo duża bariera pomiędzy tym, że masz wydać swoje czy pożyczone czterysta tysięcy złotych i kupić mieszkanie, to jest ogromny taki stres dla osoby, która tego wcześniej nie robiła, nie widziała takich pieniędzy na oczy.
Przy pierwszej transakcji.
I sobie myślisz wtedy, kurde, jak mi to nie wyjdzie. No ale jak sobie potem głębiej się zastanowisz, dlaczego masz taki strach przed, przed tym, dlaczego ci to nie wyjdzie, to dlatego, że nie wiesz, za ile kupić, nie wiesz, za ile wyremontować, jak wyremontować, nie wiesz, za ile sprzedać, ile to trwa, ile kosztuje notariusz, ile kosztuje P C C, jaka powinna być podpisana umowa, nie znasz tych rzeczy. Jak je wszystkie znasz, to przestajesz się bać. No generalnie strach wynika z tego, że czegoś nie wiesz.
Mhm.
Jak patrzysz za krzaka i nie ma żadnego zwierza, to, to się nie boisz, bo widzisz, że nic nie ma, ale dopóki nie zajrzysz, no to nie wiesz. Jak wszystkie karty przed sobą odkryjesz i uświadomisz sobie, że to, co robią inni, mogę robić też ja, to wtedy nabierasz przekonania, że dobra, robię to na sto procent. Więc odpowiadając na twoje pytanie w skrócie, poznaję osoby po pierwsze, które to robią, pytam się ich, czy mogę sobie popatrzeć na to, jak oni to robią, pytam się, czy mogę im pomóc, tak? Gdybym ja chciał dzisiaj zacząć działać w nieruchomościach, napisałbym do ciebie, bym się zapytał: Maciek, czy mogę być twoim kierowcą? Za darmo. Albo żebyś mi chociaż płacił tyle, żebym mógł wynająć mieszkanie, czy żebyś mi opłacił hotel, w którym ja śpię, bo, bo jeździsz po różnych miastach. No, nie chcę, żebyś teraz miał falę osób, która będzie do ciebie pisać, czy można być twoim kierowcą, ale powiedz mi, czy chciałbyś mieć kierowcę za darmo, który by cię woził, mógłbyś pracować?
Mm.
Wiesz co? Mocno bym to rozważył. Akurat jeżdżę Porsche i bardzo lubię jeździć swoim samochodem, ale byłoby to na pewno dla mnie częściowo komfortowa sytuacja.
Mógłbyś się zastanowić, tak?
Tak.
Powiedzmy, że chłopaczkowi, który ma osiemnaście lat, nie dałbyś Porszaka do prowadzenia, no ale wcześniej miałeś inny samochód. No i powiedzmy, że wcześniej byś się na przykład zastanowił, tak? Kurde, miałbym kierowcę za darmo, mógłbym w międzyczasie pracować, spać, otworzyć sobie browara, cokolwiek. I teraz ja zacząłbym obserwować, w jaki sposób ty to robisz. No ja też tak właśnie zaczynałem, czyli trzeba się przykleić do kogoś, kto to robi. Jeszcze raz to powiem, jeżeli ktoś ma świadomość, że chce być przedsiębiorcą i wie to od dwunastego roku życia, bo już wtedy zaczął sprzedawać gazety, zbierał puszki, czy cokolwiek, to on będzie tym przedsiębiorcą, jemu nic nie trzeba tłumaczyć i pewnie od razu przychodzi do działania. Ale osoby, które tego nie wiedzą, nie czują, muszą oprzeć się w swojej decyzji na kimś, kto już to robi. Tak samo jest z zakupami ubrań, tak? Czy czymkolwiek.
Mhm.
Zapytam ciebie, skąd masz taką koszulę? A stąd. No to pojadę w ten sam sklep, przymierzę i może kupię taką samą. Jeżeli ja ciebie zapytam, a gdzie kupiłeś mieszkanie, od którego dewelopera, za jaką kwotę, to też prawdopodobnie mogę w tej samej klatce coś kupić, bo będę miał przekonanie, że to zadziała. Czyli najważniejsze tak naprawdę jest utwierdzenie się w tym, że to, co inni robią, działa, że moja głowa jest w stanie to wytrzymać, że ja chcę to robić, mam na to czas. I, I myślę, że jeszcze ważniejsza sprawa to jest to, żeby nie myśleć o tym, że potrzebne są pieniądze. Bo pieniądze to jest tylko jeden element, który musi być wykorzystany, ale pieniądze mogą być od banku, od inwestora, od rodziców, od znajomych, od kolegi z eventu.
No właśnie uprzedziłeś moje kolejne pytanie. Jak już e, nabierzemy przekonania, że to jest to, że chcielibyśmy pójść w tym kierunku, mamy tego kogoś, kto nam to pokazał, wprowadził nas w temat. On nie nauczy nas tego robić tak stricte od A do Z, ale dzięki niemu to, co powiedziałeś, zgłębić tą wiedzę, że już wiesz, jak te procesy powinny wyglądać od jeden do dziesięć, no to pojawia się ten problem, że nie mając doświadczenia i nie mając zdolności kredytowej, pozyskanie tego kapitału jest trudniejsze, bo trzeba powiedzieć, ono jest trudniejsze na początkowym etapie niż tak jak my dzisiaj tu siedzimy i rozmawiamy, to dla nas znaleźć inwestora, który wejdzie z nami w temat na flipa, no jest o wiele łatwiejsze niż miało to miejsce x lat temu. I co moglibyśmy takiej osobie podpowiedzieć, bo to bardzo często e, są takie pytania pod moim adresem, no okej, ja bym chciał zacząć, ale mam pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy.
A ja odpowiadam na te pytania, bo też takie dostaję zawsze tak samo. W ogóle mnie nie obchodzi to, ile masz pieniędzy na koncie, bo to kompletnie nie ma znaczenia. Jeżeli masz sto pięćdziesiąt tysięcy, to znaczy, że możesz sobie komfortowo żyć, wynająć mieszkanie, pójść do kina, masz co jeść i, i fajnie, ale to nie jest kwota, z którą można zarabiać na nieruchomościach, czy, czy ściągać kontenery z Chin, tak, i, i robić jakiś wielki biznes, czy kupować maszyny produkcyjne, otwierać fabrykę. To jest kwota, która pozwala na komfortowe życie i tego się trzymajmy.
Do zarabiania pieniędzy na nieruchomościach potrzebny i tak jest inwestor. Dlaczego ty mówię? Jeżeli masz nawet czterysta tysięcy złotych na koncie i kupisz kawalerkę w Poznaniu i będziesz chciał ją sprzedać, no to zanim znajdziesz, zanim kupisz, zanim skończysz remont, zanim wystawisz na sprzedaż, zanim ona zejdzie, no w przypadku kawalerki będzie to w miarę szybko, no to i tak mija ileś miesięcy, no to co, masz czterysta tysięcy, kupujesz jedno mieszkanie i potem co robisz?
Mhm.
Odpalasz Netflixa, siedzisz albo oglądasz nasz wywiad na YouTubie i czekasz, aż to mieszkanie się sprzeda, kupiłeś w styczniu i będziesz czekał do sierpnia, no i co w międzyczasie, za co będziesz żył, jak wydajesz wszystkie pieniądze? Tak nie działa zarabianie na nieruchomościach. Zarabianie na nieruchomościach wygląda tak, że znajdujesz inwestora, on wykłada pieniądze na zakup tej kawalerki, on wykłada pieniądze na remont, sprzedajecie to mieszkanie, no i dzielicie się zyskiem pół na pół, czy w jakiejkolwiek innej formule i wtedy możecie kupować jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Też pamiętajmy, wyobraźmy sobie grę w Eurobiznes czy tam w Monopoly. Masz jeden domek, drugi domek, trzeci domek, czwarty domek zielony, potem masz czerwony hotel. My, działając z inwestorem, nie musimy mieć jeden, drugi, trzeci, czwarty domek. Możemy od razu postawić trzy czerwone hotele. Tak? Bo to przecież im więcej inwestor wyda pieniędzy, tym my więcej zarobimy w tym swoim ułamku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt czy w jakimkolwiek innym sposobie.
Mhm.
Jeżeli, zobacz, masz mieszkanie powiedzmy w Poznaniu, które idzie na najem krótkoterminowy i szukasz operatora najmu krótkoterminowego, bo kupiłeś w takiej formule, ale nie chcesz się tym zajmować jako operator. Wydałeś milion złotych na mieszkanie. No to ja ile procentowo będę pobierał z tego mieszkania? Powiedzmy dwadzieścia procent zysku, czyli z dziesięciu tysięcy miesięcznie będę dostawał dwa tysiące już na czysto.
Zgadza się.
Jakbyś kupił kawalerkę za dwieście tysięcy i ona zarabiałaby cztery koła, no to ja bym brał też dwadzieścia procent. A jakbyś mi powiedział, że masz mieszkanie w Londynie za dziesięć milionów funtów i z najmu wychodzi sto tysięcy funtów rocznie na przykład, czy więcej, to też bym dostawał dwadzieścia procent.
Mhm.
Więc to, co chciałbym, żebyście zrozumieli, to to, że my zarabiamy procent od obrotu czyjegoś kapitału. Czyli jeżeli mam być operatorem najmu krótkoterminowego, to szukam najdroższych, najbardziej wypasionych mieszkań w najlepszej lokalizacji, ale daję też, daję też najlepszy serwis, ale procentowo zarabiam tyle samo, co na małej kawalerce. Jeżeli kupujemy w...
Ale nominalnie pieniędzy masz więcej na koniec miesiąca.
Zdecydowanie więcej, tak? Z kawalerki zostanie mi czterysta złotych z zarządzania, a z dużego mieszkania zostanie mi cztery tysiące złotych z zarządzania, tak? Jakby nie najmu krótkoterminowego zarządzania.
A praca jest ta sama.
I nawet też w przypadku mieszkań premium często ona jest lżejsza, no bo jest inny rodzaj klienta, bardziej taki kulturalny, mniej roszczeniowy i tak dalej. Chociaż bogaci też potrafią zrobić dobry dym w mieszkaniu, jak impreza wejdzie za mocno, więc to jest życie, tak?
No to zgadza się. <laughs>
No to tak wygląda.
To jest biznes.
No i, i, i wiemy, z czym, z czym działamy. Działamy z ludźmi, więc to zawsze się tak skończy. No i ty nie chciałbyś współpracować z osobą, która ma osiemnaście lat, nie zrobiła żadnego flipa, żeby jej pożyczyć pół miliona złotych na flipa pół na pół. No wiadomo, że zadzwoniłbyś bardziej do mnie niż do osoby, która ma osiemnaście lat, która nic nie zrobiła. To jest normalne, więc nie obrażajmy się na to, tylko grajmy według tych zasad. Jeżeli potrzebne jest doświadczenie, żeby inwestor nam zaufał, To co robimy? Zaczynamy od pośrednictwa nieruchomości. Jeżeli ja jako pośrednik bym do ciebie zadzwonił i powiedział, słuchaj, wiem każdą jedną rzecz o Mokotowie w Warszawie. Wiem, na których ulicach się najlepiej mieszka, wiem, gdzie się ulice korkują, o której, gdzie są najlepsze knajpy, jakie są ceny mieszkań kawalerek dwupokojowych, trzypokojowych, ile jest mieszkań budowanych, ile zeszło, ile jest wolnych. Sprzedałem w ostatnim miesiącu siedem nieruchomości, sprzedałem je w takim takim okresie, to co byś o mnie pomyślał?
No, że jest to osoba, która myślę, że wie, co mówi.
I teraz jakbym ci powiedział, słuchaj Maciek, nie zrobiłem jeszcze żadnego flipa, ale działam na tym Mokotowie od siedmiu miesięcy, zrobiłem czterdzieści transakcji, tak? Uważam, że to jest dużo, o nawet bardzo dużo, tak? No strzelam liczbami.
Bardzo dużo, no.
Mogę powiedzieć, że trzynaście, tak?
To i tak by było dobre na początkową osobę, półtora miesiąca, półtora lokalu na Mokotowie, to i tak byłby bardzo dobry wynik.
No i teraz mówię do ciebie tak, słuchaj, no nigdy nie zrobiłem flipa, no ale widzę, jak ludzie flipują, tak? Sprzedawałem mieszkania fliperów, sprzedawałem mieszkania normalnych Kowalskich, wiem, w jakich cenach to chodzi. Tu mamy do kupienia za milion dwieście, do sprzedaży jest za milion sześćset. Czy jesteś w stanie mi pomóc, czy ja mogę chociaż uczestniczyć w tej transakcji i wziąć nie pięćdziesiąt procent, tylko trzydzieści procent, czy mogę nadzorować ekipę remontową i robimy wtedy już razem pierwszą transakcję. Ja dokładnie w taki sam sposób zaczynałem, że będąc pośrednikiem, zbierając finansowanie na różne projekty, przyglądałem się tym projektom i potem ktoś mnie zauważył i powiedział, to co, robimy coś razem? A ja nagle stoję i mówię, o no w sumie czemu nie?
Tylko tak jak to przedstawiłeś, to ta retoryka dla osoby, która ma wyłożyć te pieniądze, jest całkowicie inna, bo po tej drugiej stronie, mimo iż nie ma tego doświadczenia fliperskiego, to to są podstawy do tego, że jest płaszczyzna do zrealizowania pieniędzy. I może rzeczywiście, teraz jak tego słucham, ten flip nie będzie idealny, bo będzie pierwszy, a umówmy się, że jak robimy coś za pierwszym razem, to naturalnie wynikają problemy, ale ta reszta atutów, o których teraz na przykładowym inwestorze, inwestorce powiedzieliśmy, jest w stanie nam zrekompensować te straty, bo może kupimy lepsze mieszkanie, może kupimy je lepiej usytuowane, tak, bo tu już wejdą te czynniki makro i mikro, o których wie osoba tylko i wyłącznie z tego miejsca i niedociągnięcia, które ja jako inwestor wykładając takie pieniądze miałbym obawy, zostaną zrekompensowane na innych płaszczyznach i finalnie wynik będzie taki sam lub lepszy.
No remont się przyciągnie o dwa tygodnie, wydasz cztery tysiące więcej, ale, ale wynik będzie taki, jak miał być, nie?
Tak, bo to będzie tylko jeden procent z zakładanego zysku, czyli on w ogóle nie wpłynie w ogóle na bilans całej transakcji.
Kompletnie na nic.
No myślę, że powiem szczerze, to jest ciekawe. Ciekawe podejście do tego, do rozbicia tych obiekcji, bo to właśnie te obiekcje tych osób, które o tym mówią, że okej, nawet mówi, mogę pożyczyć, ale mi nie chcą pożyczyć, bo się na tym nie znam.
No to rozbijmy to, co powiedziałeś, ostatnie, ostatni zwrot, nie znam. Na czym nie znam? W nieruchomościach na czym się można nie znać?
Najważniejszą rzeczą, którą my musimy wiedzieć, żeby zarabiać na rynku, i ty jesteś tego najlepszym przykładem w Polsce, wydaje mi się, który wie to najlepiej, to są ceny nieruchomości.
Dziękuję.
No ale tak jest, ceny nieruchomości, nie? Kto ma większe pojęcie o cenach nieruchomości niż ty, poza osobami, które siedzą w korpo, czy, czy tam gdzieś tam w Otodomie jakiś dział analiz, czy coś, tak? No, z takich ludzi, którzy flipują. Wy robicie najwięcej spotkań, widzicie białkowo oczami e, ceny, mieszkania, układy deweloperów, więc wiesz najwięcej o cenach. Więc jak ja do ciebie dzwonię, często jest tak, że często, czasami dzwonię do ciebie, jakiś kolega coś gdzieś chce kupić i pytam cię, e, czy to jest okej, czy nie jest okej. No było parę razy tak, nie? No dlaczego do ciebie dzwonię?
Zdarza się tak.
Bo znasz się na cenach. Przecież to, że cię lubię, to jedno, no to nie dzwonię dlatego, że cię lubię, tylko dzwonię do ciebie, bo, bo znasz się na cenach. Więc jeżeli ktoś chce mieć jakąś wiedzę na temat nieruchomości, musi znać się na cenach. To chodzi tylko o ceny. Czego ceny? Za ile kupuję, za ile remontuję, za ile sprzedaję. Masz tylko trzy składowe. Notariusz i, i podatki są jasne. Dzwonisz do kancelarii notarialnej, wiesz ile jest notariusz, wiesz ile jest podatek. Dzwonisz do szefa, szefa ekipy remontowej, pytasz się ile kosztuje remont, do projektantki ile będzie kosztował mniej więcej remont, do ciebie zadzwonię, do Patryka zapytam się ile kosztuje remont. To da też się ustalić, więc co?
Można pozyskać te dane.
W bardzo prosty sposób. Cenę zakupu, no widzisz, tak? Rozmawialiśmy, u mnie jest odcinek na, na moim kanale, w którym rozmawialiśmy, w jaki sposób e, wy negocjujecie cenę z deweloperami i nie zawsze jest tak, że wy kupujecie te mieszkania taniej, wręcz kupujecie po normalnych cenach albo z jakim rabatem. Więc cenę zakupu też wiemy, że ona taka jest. U dewelopera nie wynegocjujemy czterdzieści procent.
Zgadza się.
Więc cenę wiemy, remont wiemy, więc czego nie wiemy? Co to znaczy nie wiedzieć? Nie wiemy, jaka jest cena sprzedaży nieruchomości. I teraz, żeby poznać tą cenę sprzedaży nieruchomości, my musimy wiedzieć, jako pośrednik najlepiej, że na Mokotowie w ciągu ostatnich trzech miesięcy z wystawionych osiemdziesięciu mieszkań zeszło czterdzieści, bo były za tyle, za tyle, za tyle, za tyle. Jeżeli ja wiem, że na tyle mieszkań zeszło tyle w takim standardzie, to wiem, że jak kupię z tobą mieszkanie, jako ty będziesz inwestorem, ja będę robił flipa, to ono też zejdzie, no bo nie dość, że ceny są już wyższe, a wiem, po ile te mieszkania schodzą, to to jest jedyna rzecz, której ludzie nie wiedzą i dlatego się boją, bo całą resztę można ustalić.
No ale jest to tak zwane ryzyko, obojętnie czy kupujemy mieszkania, czy inwestujemy w kontrakty terminowe zabezpieczone na ropie, czy w obligacje Skarbu Państwa, to wszędzie mamy ryzyko. No to jest nieodłączny element inwestowania. I teraz kolejnym krokiem, ale to każdy już musi zrobić samodzielnie, to albo ktoś to ryzyko podejmie i weźmie je na siebie, albo nie wejdzie w rynek.
Ale to ryzyko można zminimalizować w bardzo prosty sposób. Jeżeli chcesz mieć dużo stresu, mało czasu, mało pieniędzy i, i, i słabe zdrowie i, i jeszcze wtopić pieniądze inwestora, to mogę ci teraz przedstawić przepis na sukces, tak?
Idź na najgorszą dzielnicę w Warszawie, gdzie jest największa patologia, kup mieszkanie na strychu albo w przyziemiu, które jest zagrzybiałe i, i zniszczone i zrób plan na ogromny remont, który będzie trwał rok z jakimiś podziałami, dziwnymi sytuacjami prawnymi i namów do tego inwestora. Słyszysz, jak to brzmi? Już się zacząłeś sam śmiać, tak? A teraz przedstawię ci przepis na sukces. Idź na najlepsze, idź do najlepszego dewelopera na Mokotowie w Warszawie, znajdź najlepsze mieszkanie z najlepszym rozkładem, na wysokim piętrze, z miejscem postojowym, z balkonem, z, z pokojami, które już mają taki rozkład, powiedzmy, kwadratowy, gdzie jest bardzo fajne, ustawne mieszkanie. Zadzwoń do fajnej projektantki, która, czy projektantka, która współpracuje z fliperami takimi jak ja, ty, czy inni szkoleniowcy, czy inne osoby z innych grup gdzieś tam. Zapłać tej osobie kilka tysięcy, zrób fajny projekt, zrób remont i wystaw to mieszkanie na sprzedaż i dołóż do tego x dziesiąt set tysięcy złotych, tak?
Tak.
I jak to brzmi jedno, a jak brzmi drugie?
Powodzenie sprzedaży na Mokotowie wydaje mi się, że jest dużo bardziej prawdopodobne.
Niż mieszkanie gdzieś tam w patologicznej kamienicy, nie?
Bo tutaj na tym Mokotowie na pewno to sprzedaż. Nie wiadomo w jakiej cenie, ale sprzedaż na pewno.
Najgorsze, co się może wydarzyć, to jak kupisz za milion dwieście i zrobisz remont za dwieście, no to masz powiedzmy milion czterysta i chcesz wystawić za milion pięćset, sześćset na przykład, tak? siedemset. No to zejdziesz o pięćdziesiąt tysięcy w dół, o pięćdziesiąt tysięcy w dół, o pięćdziesiąt tysięcy w dół. Ale przychodzi taki moment, w którym wszyscy, którzy kupili mieszkania w danym bloku, je sprzedali i zostałeś z tym swoim mieszkaniem ostatnim, a są ludzie, którzy chcą mieszkać konkretnie w tym bloku.
Ostatnim.
Ja się tego nauczyłem po przeprowadzce z Wrocławia do Warszawy, że w Warszawie, Warszawa dzieli się na osoby, które chodzą do pracy i nie chodzą do pracy, powiedzmy, bo jak idziesz do pracy, to ważny jest ten dojazd, tam gdzie możesz zaparkować, wrócić i jakby gdzieś tam się przemieszczasz i chcesz być wokół jakiejś lokalizacji. Jak ja pracuję zdalnie w domu, to dla mnie jest najważniejsza ta infrastruktura wokół mnie, bo ja biorę wózek, idę na spacer, idę do piekarni, idę zjeść pad thaia, idę zjeść pizzę, idę do apteki i poruszam się bez samochodu. I ja wiem, że chcę mieszkać w danym bloku, w danej lokalizacji, bo będąc bez sam- nie potrzebując używania samochodu, mam samochód, nie potrzebuję go używać, w tej lokalizacji mi wszystko pasuje. I ja chcę mieszkać w danym bloku, w danej lokalizacji mogę mieszkać w bloku tym, tym albo tym, ale nie dalej.
I jesteś skłonny za to trochę dopłacić.
I dopłacę pięćdziesiąt czy sto tysięcy złotych w perspektywie za to, żeby po prostu mieszkać w danej lokalizacji. I na tym właśnie polega zarabianie na nieruchomościach, żeby zrobić produkt dla odpowiedniego klienta w odpowiedniej lokalizacji.
Czyli jakbyśmy tak mieli jednym zdaniem podsumować, co radzimy tym osobom, które stoją jeszcze i się zastanawiają, czy zrobić ten krok do przodu, czy jednak mimo wszystko pójść krok w bok i e, nie dać siebie więcej, bo mówimy tu o tym, że ktoś na początku pracuje na etacie, bo już ustaliliśmy sobie strukturę tej osoby, no i ona teraz musi dać od siebie więcej, tak? To co możemy im powiedzieć, żeby jednak poszły do przodu i chociaż spróbowały? Nie mówimy, że każdy odniesie sukces, bo nie ma czegoś takiego, że sto procent ludzi, którzy wejdzie w dany biznes, odniosą sukces, ale jak ktoś, jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz.
Myślę, że jest jakiś tam plan maksimum i plan minimum. Plan minimum jest taki, żeby wyznaczyć sobie cel, że chciałbym w życiu mieć na przykład jedno mieszkanie na wynajem, dwa czy trzy mieszkania na wynajem. Przez całe życie kupić. Do tego potrzebujemy no przynajmniej milion złotych, żeby zarobić w perspektywie. Nie mówię w miesiąc czy w rok, tylko no nie wiem, w ciągu pięciu lat musisz zarobić milion złotych, tak?
Mhm.
Teraz, żeby to zrobić, żeby kupić te mieszkania za gotówkę, no bo w kredycie no to można zrobić to zdecydowanie szybciej. No ale jakiś plan trzeba w życiu mieć. A umówmy się, że milion złotych to nie jest ta kwota, która była wtedy, kiedy ja zarobiłem pierwszy milion, jak miałem dwadzieścia sześć lat, tylko to już by było dzisiaj pewnie milion dolarów, tak?
Troszeczkę się zdewaluowało.
Nie? I teraz plan jest taki. Od szesnastej do dwudziestej mam czas wolny, sobota i niedziela. To, na co go przeznaczam, no to już jest sprawa mojej determinacji. Jeżeli chcę go przeznaczyć na nieruchomości, to najlepiej jest zacząć od pośrednictwa, zatrudnić się jako pośrednik nieruchomości, robić jedną transakcję w miesiącu przynajmniej, na której zarobimy kilkadziesiąt tysięcy złotych, połowę oddamy do biura, więc nam zostanie kilkanaście czy ponad dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie dodatkowo. I jest to jak najbardziej do zrobienia. I nie zaczynajcie od flipów, nie mając doświadczenia na rynku, tylko zacznijcie od pośrednictwa. Potem jako pośrednik można robić też do tego flipy. I teraz w momencie, kiedy będziemy zarabiali jako pośrednik czy jako flipper więcej niż na etacie i zobaczymy, że te pieniądze rzeczywiście zarobione w jednej transakcji to jest tyle, co zarabiam w rok w pracy na etacie, to może to jest moment, żeby z tej pracy na etacie zrezygnować powoli i robić tych transakcji więcej, może założyć własne biuro nieruchomości, ale zacząć też flipować. I teraz jeżeli ktoś mówi, że ceny nieruchomości są drogie, nie znajdę inwestora na półtora miliona, bo w Warszawie dzisiaj takie są ceny, milion, dwa, milion dwieście i tak dalej, no to można dalej zostać przy pośrednictwie.
Mhm.
Zobaczcie, ja mam biuro pośrednictwa nieruchomości w Warszawie. Średnia wartość transakcji u nas w biurze to jest milion dwieście, milion czterysta.
Mhm.
Żeby było mi prościej liczyć na wizji, no to powiedzmy milion złotych. Jeżeli mamy trzy procent prowizji z jednej strony, a czasami też z drugiej trzy procent, to dostajemy sześćdziesiąt tysięcy złotych netto za sprzedaż mieszkania. W jakim celu robić flipy? Po co brać jakiegoś... Zobacz, jak zrobię z tobą flipa i zrobimy sto dwadzieścia tysięcy złotych, sześćdziesiąt tysięcy złotych muszę tobie oddać, od tego wszystkie koszty, podatki i tak dalej, zostaje mi sześć dych. Ja mogę sprzedać cudze mieszkanie, zrobić zdjęcia, wystawić na Otodom i sprzedać i zarobić sześćdziesiąt tysięcy złotych od razu. Mówimy tu o Warszawie, bo to są takie ceny, więc te zarobki też są wyższe. Więc z jednej strony w ogóle flipów nie ma potrzeby robić, ale jak już zarobię jakąś odpowiednią kwotę, to potem mogę wrzucić do kogoś takiego jak ty, kupić od ciebie okazję inwestycyjną, zrobić tego flipa i gdzieś ten kapitał później przemnażać. To też może być taka droga. Nie każdy musi flipować. Pośrednictwo nieruchomości też jest wystarczająco dobre dzisiaj, żeby na nim fajnie zarabiać. Więc sugeruję rozpocząć od pośrednictwa, a do tego sugeruję, żeby poznać, tak jak mówiłem wcześniej w wywiadzie, osoby takie, które nas zaproszą na nieruchomość i pokażą nam, co robić, żeby mentalnie do tego dorosnąć.
Mhm.
Żeby mentalnie do tego dorosnąć, też warto przeczytać książki z listy top trzydzieści, którą ja stworzyłem, bo przeczytałem kilkaset książek i stworzyłem taką ponad tysiąc i sprzedałem taką, sprzedałem, zrobiłem taką listę top trzydzieści książek, które warto przeczytać.
Tak.
Tam jest książka typu Brian Tracy, Psychologia sprzedaży, Dale Carnegie, Jak zdobyć przyjaciół, zjednać sobie ludzi, Bogaty albo biedny, po prostu różny mentalnie, no i pozostałe jeszcze książki.
I warto zacząć czytać te książki, rozwijać umiejętność sprzedaży, zająć się pośrednictwem na start, jak ktoś chce wystartować w nieruchomościach, uczestniczyć w konferencjach nieruchomościowych, żeby jak najwięcej tych ludzi poznawać, historii i tak dalej. A umówmy się, że eventy nieruchomościowe no, są dzisiaj w tak śmiesznych kwotach w stosunku do tego, co się zarabia. No jeżeli na jednej transakcji pośrednictwa zarabia się trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy złotych w Warszawie, a za event płacisz trzy tysiące, no to tak naprawdę, a są też takie, które kosztują sto czy dwieście złotych, jakieś spotkania regionalne, no to jakby wiesz, no to dlaczego na takie spotkania nie iść, nie?
A są też tańsze. <laughs> Jest przestrzeń.
Myślę, że tu największą barierą jest po prostu mentalność nasza, że jeżeli całe życie robimy coś i nawet słyszymy, oglądamy ten wywiad i myślimy sobie, dobra, fajnie, zaraz przełączę na następny odcinek, coś innego będę oglądał, coś innego będę robić, no to właśnie to wynika z tej bariery mentalnej, że nasz umysł nie wierzy w to, że my jesteśmy też w stanie to powtórzyć i, i, i ważne jest to, żeby ten umysł dostroić do tego rzeczywiście, że to jest możliwe i to jest proste. Ja też nie zaczynałem od tego, że wiesz, robiliśmy mieszkania za półtora miliona i, i tak dalej, tylko no szukaliśmy kawalerek na początku, największej rudery w mieście, jaką się dało. No to nie da się przeskoczyć tego
W jeden dzień.
w jeden dzień.
Super. Dziękuję Ci ślicznie. Ja myślę, że jeżeli ktokolwiek zastanawia się, jak ma zacząć, w jakim kierunku iść, to ta wypowiedź była na tyle obszerna, że dało mu to wskazówki i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję.
Trzymajcie się, cześć.